Moi drodzy, w zdrowym związku musi być dawanie i branie, a zazwyczaj nie potrafimy robić tych dwóch rzeczy naraz, tak? Bardzo często na przykład kobiety, panie, dużo dają, czyli pomagają partnerowi często znaleźć pracę, żeby się przestawił na pewne aspekty, pomagają jak tylko mogą. No i później ten partner, on zaczyna rosnąć, tak? I dochodzi do pewnego <laughs> poziomu, gdzie już jest gotowy do życia. No i zostawia taką partnerkę zazwyczaj. No a te panie zaskoczone, no ale jak to? I tak już pięciu pod rząd. A no dlatego, no bo za dużo dajesz, ale trzeba też brać. No trzeba się nauczyć tego również brania. Nie można się tylko poświęcać, bo to się tak zawsze kończy. I często te takie relacje właśnie, gdzie jest mamusia i synek, czyli kobieta taka zaradna, ogarnięta, no a ten pan taki wycofany, kurwa, pantoflarz, no i siedzi. <laughs> Ale bardzo często taki też nie odchodzi, dlatego że mu jest, kurwa, wygodnie. No to gdzie będzie szedł? A tutaj ma wszystko. Cieplutko, jedzonko, micha jest, wszystko, samochodziki, bajery, ale on nie musi walczyć, jest cały czas tak jak w domu było, tak? Wcześniej byli rodzice, teraz jest mamusia jako partnerka, bez urazy do wszystkich, no ale takie są realia teraz, no, to są obecne czasy, no.